Halo?
Cześć!
Przy- Dzwonisz, żeby się pochwalić nowym internetem?
Nie, dzwonię, żeby zapytać, czy grasz.
Eee, zaraz może będę grał.
A nagramy coś?
O Jezus. To wybierz grę.
Dobrze.
Dam ci pół godziny na wybieranie, albo nie wiem, czterdzieści.
Je, jakie pół, jakie, jakie pół godziny? Czemu tak długo?
Zaraz to trwa w różnych momen- różnomomentowe. Jak wybierzesz ciekawą grę i napiszesz mi o niej, y, to pogramy.
Pomyślałem więc, okej, czemu nie? Zajrzyjmy na tego Steama i poszukajmy jakiegoś ciekawego tytułu. I w tym momencie zacząłem przeszukiwać tysiące tytułów na Steamie. Przeszedłem do zakładki free to play, żeby znaleźć coś ciekawego za darmo, ponieważ budżet kolegi wynosi tyle, ile budżet studenta. Kolejne strony były nużące jak dni w zamknięciu. Aż w końcu z pomocą nadszedł Dead Maze. Według producenta gra powinna być lepsza niż Left four Dead dwa i jeszcze bardziej odbagowana. Zresztą zobaczcie sami. Adrianie, czemu wbiegasz cały czas w auto?
No, oszukuję krokomierz na moim telefonie.
Aha. Sprawdziłem jeszcze raz, ale nie mamy zapasowego koła. Ale lipa. Tym bardziej, że Casey jest teraz na mnie naprawdę wściekła. Zadzwonię po pomoc drogową, o ile uda mi się złapać zasięg. No bez jaj, brak sieci, ale mamy szczęście. Jeśli przegapimy ten głupi mecz, Casey nigdy mi nie wybaczy. Niech to szlag. Co za pech, przynajmniej nie pękła na autostradzie, mogło być gorzej, nie? Co za pech, przynajmniej nie pękła na autostradzie, mogło być gorzej, nie? I po raz trzeci to samo.
No bo klikasz ciągle na niego.
Czwarty. Co za facet? Nie, dobra, nie będę się wygłupiał. Patrzcie, ktoś tu idzie.
Patrzcie, ktoś tu idzie.
Miejmy nadzieję, że okaże się bardziej przydatny niż wasza dwójka. To było chamskie. Hej, dzieciaki. Siema mordo.
O, to, to jest, to jest ten zboczeniec i gwałciciel i...
Proszę, proszę, co my tu mamy? Chyba złapaliście gumę, co? E. Słuchaj, Josh i ja musimy wyjaśnić sobie parę rzeczy. Nie przejmuj się, gdybym zaczęła trochę krzyczeć, należy mu się. Tak, że przydałoby mu się nam, przydałoby nam się trochę przestrzeni. Zanim zjechaliśmy na pobocze, widziałam w lesie jakąś chatkę. Może zajrzysz do środka? Byłoby super, gdyby ci się udało dowiedzieć, co się dzieje na wybrzeżu. No to idziemy odwiedzić chatkę w lesie. Co ja robię?
Dobra, ty czytaj opis.
Tu biuro, tu biuro szeryfa hrabstwa Augusta. Ze względu na dużą liczbę zgłoszeń, wszyscy nasi dyspozytorzy są obecnie zajęci. Prosimy się nie rozłączać i oczekiwać na odpowiedź. Ugryzł mnie jakiś cholerny pająk.
No pobili się.
To najgorszy dzień w moim życiu. Tylko popatrz, ale spuchło. Naciśnij spację w pobliżu przeciwnika, aby wykonać unik. O nie, ta podpowiedź coś znaczy. O nie, to zmniejszenie ekranu coś znaczy. Ty, jakbym się nie domyślił, że się ciemno zrobiło. Czemu on zniknął i się pojawił? O kurka wodna, co to jest? Idę z nim porozmawiać.
Tutaj z nią trzeba porozmawiać.
O mój Boże, o mój Boże, nie zbliżać się, nie zbliżać się, nadchodzą, już tu są. Cholera, jesteś bezużyteczny.
Dlatego jest bardzo użyteczną lokomotywą.
Z Tomkiem i przyjacielami.
Proszę.
Ale grafika, kurde.
No, spotkaj się z członkami grupy, już mnie przeteleportowała, bo porozmawiałem z Joshem.
Dobra, to już nie jest śmieszne.
O Jezus.
Ktoś robi nam jakiś głupi dowcip. Zrobić. He? Nie wiem, przede wszystkim nie mów strasznych rzeczy. Mam dreszcze. Nie chcę tu tk... Gdzie? Przysięgam, jeśli to znowu jakiś żart. Mała za to b...
Ona zginie.
To b... A, ja.
O! Ała!
Jak go podnieść? A, tu obok. Dobra, nieważne.
Ała! Oberwałem, ale go zabiłem.
<laughs> U mnie już leży. Auto się z...
No bo ja go zabiłem.
Co do... Nie, nie, a. No i Josh chyba już nie żyje. Dead Maze.
No fajnie.
A, czyli to był tylko wstęp. Ja myślałem, że to już koniec gry.
Tak. Super. O, jabłko znalazłem.
Ło, ile tu jest ocalałych.
A ja tylko przeklikuję.
To są wszystko ludzie? Jak dla mnie nie jest ona ani dopracowana graficznie, ani dopracowana pod względem tasków, zadań. Jak zwał, tak zwał, jak kto woli. Ym, gra jest totalnie bez sensu. Jest bardzo długa, co działa zdecydowanie na minus. No, odczucia po nagraniu dwugodzinnego materiału... Pff, nie odpal tego więcej. Tyle w temacie. Znajdź mi jakieś bandaże, a powinnam dać radę do...
E, dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego nagrania. Zapraszam do opisu, gdzie są wszystkie linki. Zapraszam do polubienia filmu. Lub nie, zależy jak wam się giereczka spodobała. E, oczywiście bierzcie pod uwagę, bierzcie, bierzcie, bierzcie też pod uwagę oprawę tak świetnego osobnika, jakim jestem ja.
To mi się nie podoba, to muszę wejść na twój filmik, dać ci łapkę w dół.
E, możesz zostawić suba, ponieważ wrzucanie filmów dla mnie to jest istna loteria, jak w Totku Lotku Multikulti. Dlatego e, zostawiam cię z tą myślą. Walnij dzwona, żeby być na bieżąco. Social media też mile widziane, jeśli odwiedzisz. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!
Nara.